Cześć, nazywam się Kasia Biel i od ponad 10 lat prowadzę biuro księgowe dla Polaków w UK. Wraz ze swoim zespołem na co dzień pomagam swoim klientom w efektywnym prowadzeniu ich biznesu. Zajmujemy się rozliczaniem firm, doradztwem podatkowym oraz prowadzeniem szkoleń w zakresie księgowości i prowadzenia biznesu w UK. Jeśli prowadzisz firmę w Wielkiej Brytanii, już teraz zasubskrybuj kanał Fastax Ltd, żeby być na bieżąco ze wszystkimi najważniejszymi informacjami związanymi z prowadzeniem Twojego biznesu w UK. Nieważne, czy dopiero zamierzasz rozpocząć inwestycje w kryptowaluty, czy jesteś już doświadczonym inwestorem. Jest 5 bardzo ważnych rzeczy, o których musisz pamiętać, kiedy rozliczasz krypto w UK. Ponieważ rynek krypto jest nowy, przepisy dotyczące rozliczeń i podatków szybko się zmieniają. Dziś powiem Ci o wszystkim, co powinieneś wiedzieć na temat rozliczenia kryptowalut w Wielkiej Brytanii. Więc zacznijmy od tego, czym w ogóle są kryptowaluty. A więc są to niezależne waluty cyfrowe, które nie polegają na bankach ani władzach centralnych w zakresie rejestrowania transakcji i emisji nowych jednostek. Najbardziej znane kryptowaluty to Bitcoin, Ethereum lub Polkadot. Więc czy musisz zapłacić podatek od kryptowalut UK? <laughs> Na pewno się nad tym zastanawiasz. A więc HMRC postrzega kryptowaluty jako aktywa i dlatego będziesz musiał zapłacić podatek od wypracowanego zysku. Twój zysk jest różnicą między tym, ile zapłaciłeś za aktywa, a tym, za ile je sprzedałeś. Pamiętaj jednak, że podatek zapłacisz tylko powyżej kwoty wolnej od podatku, która aktualnie wynosi 12 300 funtów. Zyski z kryptowalut raportujesz w swoim rocznym zeznaniu podatkowym Self-Assessment. Możesz również skorzystać z usługi raportowania podatku od zysków kapitałowych w czasie rzeczywistym, czyli zapłacić podatek od razu po sprzedaży kryptowalut. Prowadzenie prawidłowej ewidencji pozwoli Ci na dokładne rozliczenie osiąganych zysków. Dzięki temu będziesz mógł spać spokojnie i nie martwić się o nałożenie przez HMRC kar za błędy w rozliczeniach. Rzeczy, które powinieneś ewidencjonować, to przede wszystkim rodzaj tokenów, data sprzedaży, liczba zużytych tokenów, wartość posiadanych tokenów w funtach, liczba pozostałych tokenów, wyciągi bankowe i adresy portfela oraz ewidencja łącznych kosztów przed i po sprzedaży. A więc na pewno się zastanawiasz, jaka jest stawka podatku od kryptowalut w UK.
Kwota podatku od zysków z kryptowalut w Wielkiej Brytanii zależy od wysokości Twoich rocznych dochodów i progu podatku dochodowego, do którego należysz. Jeśli jesteś podatnikiem stawki podstawowej, to zapłacisz 10% od osiągniętego zysku. Natomiast jeśli jesteś podatnikiem wyższej stawki podatku, to będziesz musiał zapłacić 20% od Twojego dochodu z kryptowalut. A więc podsumowując, inwestując w kryptowaluty, osiągnięte zyski musisz uwzględnić w swoim rocznym zeznaniu podatkowym Self-Assessment. Kryptowaluty są w Wielkiej Brytanii traktowane jako aktywa, dlatego od osiągniętych zysków będziesz musiał zapłacić podatek. A wysokość tego podatku jest uzależniona od progu podatkowego, do którego należysz i wynosi 10% lub 20%. Pamiętaj również, aby prowadzić dokładną ewidencję inwestycji, to pomoże Ci w prawidłowym rozliczeniu Twoich zobowiązań podatkowych. Zasady dotyczące rozliczeń kryptowalut w UK ciągle się zmieniają, dlatego pamiętaj, aby na bieżąco sprawdzać obowiązujące procedury. Jeśli masz dodatkowe pytania, zadaj je w komentarzu, odpowiem na każde z nich. Pamiętaj również, aby polubić ten film i zasubskrybować kanał Fastax Ltd. Dzięki temu będziesz na bieżąco informowany o wszystkich zmianach podatkowych. Zapraszam Cię również na nasz profil na Facebooku Fastax Księgowość dla Polaków w UK. Tam również znajdziesz regularną dawkę wiedzy dotyczącej prowadzenia firmy w UK. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Do zobaczenia.